Witam. Szopa skończona, ale bez ofiar się nie obyło. Telefon <laughs> się rozwalił, ekran popękał. Korzystam z pożyczonego, więc tylko będzie filmik, jak szopa <laughs> wygląda, a nie jak robiłem. Podejrzewam, że stracę wszystkie materiały, co nagrałem. Także tak to wygląda, pomalowane. Z tej strony drzwiczki. Miejsce na 1000 klamotów następnych. Trochę żałuję, że straciłem materiał, ale nic nie poradzimy. Nie wiem, jak będę nagrywać naprawę Audi. Zobaczymy. Telefon wysłałem do naprawy, także miejmy nadzieję, że szybko przyjdzie. Także trzymajcie się. Na razie.